Dzień dobry Państwu, nazywam się Janina Osewska i zapraszam Państwa na wystawę fotograficzną Fotocolage Nowy Jork w Galerii Schody na ulicy Nowy Świat trzydzieści dziewięć. Wystawa odbędzie się w dniach od czternastego września do dwudziestego siódmego. Serdecznie zapraszam. Wielką radością była dla mnie wiadomość, że mogę pojechać do Nowego Jorku nie na dwa dni, na zaproszenie na zjazd poetów, ale na piętnaście i że będę mogła chodzić po Manhattanie i oglądać ten inny świat nowojorski. I tak też się stało. Wyjechałam na piętnaście dni. Codziennie planowałam sobie wędrówki po Manhattanie. Chodziłam pieszo, zdarłam buty, fotografowałam i to, co widziałam, chciałam, chcę dzisiaj pokazać Państwu na tej wystawie. Proszę Państwa, zapraszam do obejrzenia fotografii, które prezentuję na tej wystawie. One zostały zrobione z wędrówek po Manhattanie. Nie przedstawiają takich obiektów, które są w katalogach i w albumach. To jest życie miasta, to są ulice, to są budynki, to są odbicia w oknach budynków. To są szczegóły, które dostrzegłam, wędrując na przykład w dzielnicy Soho. I to właśnie stanowi o tym, że Nowy Jork był dla mnie ciekawy.